Grali, basowali, a i mnie się płakać chciało. Do domu daleko, a jeść mi dali mało. Do domu daleko, a jeść mi dali mało. Mój Boże kochany, oj, i panie, i panie, któż to postanowił, a na świecie kochanie. Któż to postanowił, a na świecie kochanie. Kochanie, kochanie, oj, lepiej się nie kochać, niźli po kochaniu, a w ciężkim żalu zostać, niźli po kochaniu, a w ciężkim żalu zostać. Kochał ja cię kochał, oj, i ściskał, i ściskał, teraz bym za tobą, a kamieniami ciskał, teraz bym za tobą, a kamieniami ciskał. Kochałam cię, durniu, oj, nie miałam rozumu, teraz moje oczy, a płacą po kryjumu, teraz moje oczy, a płacą po kryjumu. Kochałam, ściskałam, oj, cóż mi było po tym, lepiej było ściskać, a pokrzywy pod płotem, lepiej było ściskać, a pokrzywy pod płotem. Kochoj ze mnie, kochoj, oj, o cię jeszcze lepiej, niech się twoja buzia, a do mojej przylepi, niech się moja buzia, a do twojej przylepi.
Po cóż ześ przychodził, oj, po cóż ześ mnie zwodził, po coś moje buzie, a do swoi łagodził, po coś moje buzie, a do swoi łagodził. Kochanie, kochanie, oj, upodobanie, opuścić cię muszę, a o ludzkie gadanie, opuścić cię muszę, a o ludzkie gadanie. Leci ptosek górum, oj, dzióbkiem muszki łapie. Dałam chłopcu buzi, a ładny mu nie gapie. Dałam chłopcu buzi, a ładny mu nie gapie. Nima to ci nima, oj, jak to na Brogowskim, jak zabraknie soli, a o solum sepioskim, jak zabraknie soli, a o solum sepioskim. Jak jo se zaśpiwum, oj, za stodołą w życie, to ludzie powiedzą, a dobrze ty kobicie, to ludzie powiedzą, a dobrze ty kobicie. Jak jo se zaśpiwum, oj, przytupnę se nogum, zobaczysz chłopaku, a ze ci się spodobum, zobaczysz chłopaku, a ze ci się spodobum. Jak jo se zaśpiwum, oj, za stodołą welnie, z samego śpiwanio, a kochanek mnie weźmie, z samego śpiwanio, a kochanek mnie weźmie. Jak jo se zaśpiwum, oj, muzykant mi zagro, to mi nie dokorze, a brogowianka żadno, to mi nie dokorze, a brogowianka żadno.
A ten mój chłopina, oj, pojechał do młyna, jose na tę nockę, a insego na ina, jose na tę nockę, a insego na ina. Gospodyni Jose, oj, nad całą gromadę krowy nie wydoję, a w pole nie pojadę, krowy nie wydoję, a w pole nie pojadę. Krowy nie wydoję, oj, oguna się boję, w pole nie pojadę, a bo pole nie moje. W pole nie pojadę, a bo pole nie moje. Gospodyni Josie se, oj, nie kiepsko się zurządzę, uchowum se świnie, a będę mieć pieniądze, uchowum se świnie, a będę mieć pieniądze. Gospodyni Jose, oj, nie kiepsko se radzę, jak nadchodzi lipiec, a to kartofle sadzę, jak nadchodzi lipiec, a to kartofle sadzę. Nie przejmuj się zimą, oj, nie przejmuj się wiosną, posieję nawozu, a kartofle urosną, posieję nawozu, a kartofle urosną. Brogowianie mili, oj, o coście się bili, jeśli o dziewczynę, a dobrzeście robili, jeśli o dziewczynę, a dobrzeście robili. Brogowianie mili, oj, koście sobie zagrać, tylko se nie dajcie, a cuprynecek targać, tylko se nie dajcie, a cuprynecek targać. Już nie.